Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku, a moim gościem jest dziś pan Muchomor.
Witam serdecznie.
Beatboxer, początkujący stand-uper. Rozumiem, że beatboxing jest też twoją pasją, śpiewanie jest twoją pasją, czy coś jeszcze jest twoją pasją? Jak się w ogóle to zaczęło?
Może po kolei tak zacznę od beatboxingu.
Dobra.
Tym mnie zaraził mój kolega Grzesiek. On sam się uczył z filmików na YouTubie od profesjonalnych beatboxerów. Też dużo sam wymyślał. Ja od niego złapałem tak zwanego bakcyla i on teraz już gdzieś tak odchodzi, a ja nadal gdzieś tam śledzę tą społeczność, dźwięki, jakie można wydawać i jakie techniki różnego rodzaju dźwięków, bo jest ich mnóstwo i nawet nie wiem, czy bym się nie pokusił o stwierdzenie, że nieskończoność tych dźwięków, na ile tam skala głosu i na ile rytmika pozwoli. No i też talent danej osoby. Jest to fajne, bo można za pomocą swojego głosu, swoich strun głosowych można i swoich ust przede wszystkim też, bo to ust i całej tutaj jamy ustnej, bo też się języka używa, można zrobić po prostu muzykę. I z początku może to śmieszyć, ale potem jak już ktoś regularnie ćwiczy, ktoś dba o to, żeby wyczyścić te wszystkie dźwięki, które są podstawami, które są później gdzieś wymyślonymi przez beatboxera dźwięków, to naprawdę to brzmi wow. Mogę tu przejść a propos czystości do śpiewania. Śpiewam od 2016, 15, przepraszam. Zaraz po wstąpieniu do wolontariatu Światowych Dni Młodzieży usłyszałem wiadomość, że jest nabór do chóru Wrocławskiego Światowych Dni Młodzieży. Ja coś tam lubiałem, coś tam sobie śpiewałem, ale to tak gdzieś jakieś przebąkiwanie, coś tam, jakieś sporadyczne, jakieś małe dźwięki. No ale nie wiem, jakiś taki głos usłyszałem, żeby iść w to i przyjechałem na pierwszą próbę, pamiętam, tak usiadłem i tam na początku pomyślałem, że posłucham, zobaczę, jak to wygląda wszystko, czy mi się spodoba w ogóle, czy coś. I jak zaczęli śpiewać te wszystkie panie i panowie, ja tak siedziałem i tak sobie pomyślałem, co ty tu robisz? Przecież ty kraczysz jak wrona. Przecież ty nie potrafisz w ogóle nic sklecić żadnej melodii. Takie miałem wtedy myśli. Ale sobie przypomniałem, ile trening robi, że jakbym poćwiczył. A co jeśli jakbym poćwiczył, to może bym był lepszy.
I zostałem tak i byłem w tym chórze aż do samych Światowych Dni Młodzieży. Potem się przekształciło to w chór Młodzi Młodym i tam pod okiem dyrygentki gdzieś wzrastałem, gdzieś się ulepszałem, modyfikowałem swój głos poprzez ćwiczenia, poprzez ciągłe próby i bardzo to polubiłem śpiewanie.
Mhm. Mhm.
Generalnie minimum 10 minut śpiewania każdego dnia stresowuję na maksa. Ja śpiewam więcej, ale <laughs> to jest mega. I cały czas się staram ćwiczyć nieustannie, bo wiem, że nigdy nie będę śpiewał idealnie, perfekcyjnie wszystkiego. Kiedyś usłyszałem wypowiedź jednego śpiewaka operowego bodajże, który miał 40-letni staż śpiewania i wychwalali go, jak on ładnie śpiewa i tu wszystko, te dźwięki. Ale on mówi, że on nadal ćwiczy, że on nadal trenuje, nadal się uczy, bo są dźwięki, są tonacje, są pewne momenty w pieśniach, piosenkach, które śpiewa nieczysto i które musi poprawiać.
Mhm.
I jest zdania tego, że będzie poprawiał je do końca swojego życia, do kiedy będzie mógł śpiewać.
Mhm.
To jest nieustanna praca, tak wielu, wielu, myślę, nauczycielów śpiewu i też wokalistów, piosenkarzy powie, że to jest nieustanna praca, śpiew to jest nieustanna praca, to nie jest rok, pochodzenie rok czy 3 lata, jak w liceum 3 lata, czy teraz 4 i zdobycie dyplomu i już potrafisz perfekcyjnie śpiewać, już masz zawód piosenkarz czy śpiewak.
Mhm. Mhm. No tak.
No i jeszcze taką pasją z dzieciństwa jedną jest piłka nożna, którą gdzieś zaraził mnie mój tato.
Mhm.
I bardzo lubię, bardzo lubię piłkę nożną. Ona działa na mnie mocno psychologicznie. Gdy zakładam korki, gdy wychodzę na murawę, na płytę boiska, zapominam o wszystkim. O wszystkich problemach, wszystkich trudnościach, które mam w pracy, które mam w domu, które mam w całym swoim życiu. I myślę tylko o tym, jak grać. Nie myślę o tym wszystkim, o tym całym świecie, tylko jak podać, jak strzelić, jak przyjąć piłkę. I to jest super, że się na przykład na treningu wyłączam na 1,5 godziny.
Mhm.
Tak samo na meczu też 1,5 godziny mnie nie ma. Totalnie tylko skupiony na grze. I to jest odcięcie, myślę, moim zdaniem zdrowe. Za to to uwielbiam.
A powiedz mi, jak realizujesz te swoje pasje i cały czas się rozwijasz w nich, to czujesz się z tego szczęśliwy?
Znaczy ja jestem zdania, że nie ma pasji bez szczęścia zrobienia tej pasji.
Mhm.
Bo jak mam się pasjonować czymś, co mi nie daje radości?
No też fakt.
No to jest bardziej takie robienie na siłę, a na siłę no to już nie jest pasja. To już jest bardziej obowiązek i zawsze każda rzecz z tych pasji, którą mam, Zawsze daje mi radość, tylko ją wykonuję. Śpiew odstresowuje, tak samo beatbox, no to też jest związane ze śpiewem. No, piłka nożna pozwala mi kompletnie nie dość, że dbać o zdrowie swojego ciała, to tak samo też w kontekście psychologicznym mogę się, też można tak powiedzieć, wyżyć, no bo też w zdrowy sposób i zapomnieć o tym świecie, o tych problemach takich trudnych.
Ogólnie czym dla ciebie jest szczęście?
Szczęście dla mnie jest taką radością na całe życie, czyli czymś, co jest długotrwałe, bo mniejszym odpowiednikiem jest przyjemność, że to trwa przez krótko. Nie wiem, zjemy ciastko, które uwielbiamy, no to zjemy ciastko przez czas jedzenia tego ciastka, no to czujemy przyjemność, ale jak zjemy, no to już nie mamy tej przyjemności. Oglądniemy jakiś film przez 2 godziny, mamy minie, no i jedynie nam wspomnienia zostają.
Minął.
A szczęście to jest coś, co nam daje nieustannie radość, coś, co możemy robić cały czas. Na przykład przebywanie z drugą osobą, czy ktoś powie, że ma szczęście, bo mu się wszystko udaje i to mu sprawia radość. Coś, co jest nieustanne. Coś, co jest, tak, znaczy nieustanne może nie, bardziej długotrwałe.
Okej, a na podstawie tej definicji, albo po prostu tak sobie, czy ty na co dzień, nawet jeśli nie robisz tego, co jest twoją pasją, jesteś szczęśliwy? I jak robisz, żeby być szczęśliwym na co dzień?
Jak robię, żeby być szczęśliwym? Po prostu żyję tymi pasjami. One mi dają takiego powera, taką radość. Znaczy, no nie powiem, że zapominam o wszystkim, bo no jednak te problemy czy obowiązki no trzeba brać na siebie. Gdzieś tam można, jak się gdzieś tam zagra na przykład ten mecz, czy to zapomnieć na jakąś tą godzinę, półtorej, ale później trzeba wrócić do życia i trzeba wziąć to na przysłowiową klatę i trzeba to unieść. Staję się szczęśliwy przez to, ponieważ te rzeczy tak wypełniają mój codzienny gdzieś tam tryb, że ja się w jakimś tam stopniu nie przejmuję takimi rzeczami, które nie mają w ogóle wpływu na moje życie. Więc czemu mam się nim przejmować? Więc się uśmiecham i po prostu idę dalej. A przejmuję się tylko tym, na czym mi zależy.
co jest dla mnie ważne. I staram się żyć też wiarą. Wiara też mi daje dużo takiego szczęścia. Znaczy takiej szczęśliwości, że wierzę, że coś się uda. Pójdę gdzieś i chcę załatwić jakąś sprawę, na przykład w urzędzie, czy chcę odebrać towar z jakiejś firmy. No idę z dokumentami, z wiarą, że mi się to uda, a później jak wracam i powiedzieli, że tak, że mam załatwione, to już się cieszę, już mówię, o, ale super. I jak już mam gdzieś tam tą sprawę załatwioną, to już taki lżejszy się czuję i o wiele, o wiele lepiej mi się żyje i funkcjonuje.
A w ogóle skąd się wzięła ta ksywka Pan Muchomor?
<laughs> Pan Muchomor się wzięło trochę z imienia i nazwiska, bo miałem, na początku miałem ksywę P, literka P, jak Paweł, i Muchor, czyli początek mojego nazwiska. No i jak wchodziłem gdzieś na TikToku, na jakąś transmisję, na jakiegoś live'a, pamiętam do takiej Natalii wszedłem i coś tam jej napisałem cześć i ona, o cześć, cześć pan, i od razu pan Muchomor do mnie powiedziała.
Tak.
I tak mówię, znaczy no poprawiłem, że jestem P.
Tak.
Muchor, a nie pan Muchomor. Ona, a przepraszam. No i tak coś, jakieś pytanie jej zadałem, potem jakiś jeszcze komplement, napisałem, że jest ładna, że ma ładne oczy, coś takiego. No i ona, o dziękuję pan Muchomor. I tak cały czas gdzieś to gdzieś przekręcała. Łatwiej jest powiedzieć pan Muchomor, aniżeli P.
P.
Muchor.
Muchor, no tak.
No takie, no niezbyt. A też tak usiadłem i pomyślałem, w sumie pan Muchomor, no to w sumie fajne, no kurczę.
Może być.
I zmieniłem od razu i później już wszedłem, już jak zmieniłem na transmisję do tej dziewczyny i ona patrzy, o, jesteś jednak pan Muchomor, już się tak przyjęło. Już od 2,5 roku. 2,5 roku na TikToku. Mam taką nazwę, też się przyjęło. Też już niektórzy zdrabniają i zamiast pan Muchomor, no to mówią Muchcio, tak już bardziej zdrobniale.
A wspomniałeś o działalności na TikToku. Co tam w ogóle robisz? Bo może ktoś chce zaglądnąć tam.
Wcześniej, jak jeszcze gdzieś miałem tam większą taką motywację, żeby coś tam wrzucać, też robiłem codzienne transmisje na TikToku, teraz trochę rzadziej, to wrzucałem tam bardziej takie śmieszne rzeczy, bo to lubię, bo lubię gdzieś tam jakiś żart powiedzieć, z czegoś się zaśmiać, ale wiadomo, gdzieś tam w granicach, żeby też nikogo nie obrazić. Żeby po prostu ktoś, kto obejrzy mojego TikToka, po prostu już się uśmiechnął, nawet ten uśmiech na twarzy, żeby u niego się pojawił.
Nie musi się tam nie wiadomo jak śmiać, ale żeby po prostu poprawił mu nastrój. I tak też prowadziłem swoje live'y, żeby ktoś mógł się pośmiać, jeszcze też na niektórych posłuchać dobrej muzyki.
Mhm.
Czy też, to taka ciekawostka, na jednym z moich live'ów, co nie było zaplanowane w ogóle, weszła jedna pani, poprosiła na okienko. Się okazało, że to była dziennikarka TVP Info, która na przełomie 2000 lat pracowała i opowiadała przez 3 godziny bite. Ja z koleżanką siedzieliśmy i koleżanka też była na okienku i siedzieliśmy przez dokładnie 2 godziny, bo godzinę później zadawaliśmy też pytania, ale przez 2 godziny słuchaliśmy i ona tylko mówiła, ten monolog, wszystko opowiadała o tej swojej pracy zza kulis, co tam się działo, jak, gdzie.
Mhm. Mhm.
I po prostu wow. Też ta koleżanka i osoby, które były na czacie, się naprawdę były zafascynowane tym, jak to, bo nie wiedziały, że to tak wygląda w ogóle ta praca w takiej telewizji.
Mhm. Mhm.
No, ja tego nie planowałem, to było tak <laughs> spontanicznie.
Spontanicznie, tak przyszła, poprosiła.
No i tym się gdzieś tam zajmuję na TikToku. Teraz dołączyłem do takiej grupy, nazywamy się Żabki i po prostu gdzieś razem tworzymy społeczność, w której się lubimy, też są pary, więc też kochamy i nawzajem się wspieramy.
Mhm.
Gdy ktoś złapie doła, no to rozmawiamy z nim gdzieś na privie, zawsze ktoś się znajdzie, kto ma wolny czas, zadzwoni, pogada.
Mhm. Mhm.
I też co jakiś czas się spotykamy, żeby się też integrować, żeby nie siedzieć tylko przed ekranem telefonu, ale też żeby się integrować gdzieś na jakiś wyjazd, czy na jakieś spotkanie gdzieś do jakiegoś klubu, czy na jakiś film do kina, różnie, różnie, co kto wpadnie na pomysł.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak to mniej więcej gdzieś tak to działa.
Okej. Ja może tak trochę zadam boomerskie pytanie, bo słyszałam, że młodzi ludzie i nie tylko młodzi czują się samotnie, jak siedzą w tych social mediach. Jak w ogóle te social media wykorzystać, tak żeby nie czuć się samotnym, bo no dobra, no social media mogą pociągnąć na przykład do pasji, nie?
Mhm.
Ale jak to użyć, żeby jakoś tak dołączyć właśnie do takich żabek, czy jak?
No ja myślę, że po prostu znaleźć sobie, jest wiele społeczności na TikToku, takich ekip, które gdzieś są razem i myślę, że warto szukać po prostu.
Mhm. Mhm.
Jeśli jedna nam się nie spodoba, bo Z kilku powodów, no to idziemy, można pójść do drugiej, później z drugiej do trzeciej i tak aż się znajdzie wyjątkową. Ale przede wszystkim, co najważniejsze, to jest nie zostać na platformie TikTok. Czyli też to, co mówiłem, że zorganizować jakieś spotkanie, spotkać się na żywo, to tak więzy tworzy, że później chociażby pioruny grzmiały w tą ekipę, to jak się spotkaliśmy na żywo i razem spędziliśmy czas, to tego nic nie złamie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że takie jest moje rozwiązanie, żeby po prostu znaleźć sobie społeczność i później gdzieś tam się integrować z tą społecznością.
Okej, a jak w ogóle odnaleźć swoją pasję? Co byś polecił tym, którzy, no nie wiem, jak znaleźć swoją pasję, co zrobić, bo chcę, ale nie wiem, w którym kierunku iść.
No to jest trudne pytanie i odpowiedzieć na to w stylu trzeba sprawdzić, w czym się jest dobrym, no to można całe życie spędzić szukając. No ale myślę zacząć od takich głównych po prostu, gdzieś od jakichś artystycznych rzeczy po jakieś sportowe.
Mhm. Mhm.
Jeśli na przykład zdrowie nie pozwala na sport, no to poszukać czegoś, na przykład jakieś książki może pisać, czy wiersze, czy jeśli chodzi o muzykę, śpiewanie, czy chociażby jakieś takie dziwne rzeczy jak beatbox.
Mhm.
<laughs> No po prostu szukać jakieś zbieranie czegoś, kolekcjonerstwo, to też może być pasja.
Mhm.
Dużo rzeczy. Dla przykładu mam kolegę, który zbiera wazony z PRL-u i zarabia na tym sporo. Dużo jest rzeczy, w których można się pasjonować, po prostu próbować. Ja też nie jestem pewny, czy te pasje to są te pasje, które ja mam wykonywać, ale przez to, że dają mi radość, to je wykonuję, to je robię i się w nich rozwijam, bo mi dają radość.
Mhm.
Mimo że gdzieś tam nie jestem w nich perfekcyjny i jak już zaznaczyłem, nigdy nie będę, to cały czas robię, bo nawet każde zagranie w piłce, każdy strzał dobry, czy każdy czysto zaśpiewany dźwięk, czysto zabeatboxowany dźwięk, to daje radość i nawet ten jeden kroczek mały, nawet jak się zrobi, to już jest szczęście i pcha tak do tego, by dalej rozwijać tę pasję.
Mhm.
Więc no, jedynym rozwiązaniem jest szukać, moim zdaniem. Albo po prostu też zasięgnąć opinii znajomych, bo samemu można tego nie widzieć, a znajomi na przykład mogą ci powiedzieć: słuchaj, w tym jesteś super, fajnie ci w tym idzie, spróbuj to rozwinąć.
Mhm. Mhm.
Bo od strony Jakby się dało wyjść z butów własnych i stanąć obok.
Mhm.
I to bardziej widać od boku niż z własnej perspektywy, co nam dobrze wychodzi.
Okej. A coś byś chciał jeszcze dodać dla naszych słuchaczy? Tak podsumowująco, nie podsumowująco.
Ja bym po prostu dał jedną radę. Być szczęśliwym, co nie jest łatwe, ale jest do osiągnięcia. Jeśli się przechodzi przez życie z uśmiechem i z wykonywaniem pasji, rozwijaniem się w tych pasjach, które dają szczęście i trwanie w nich, bo wytrwałość też jest ważna.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy za wysłuchanie rozmowy. O następnej dowiecie się na pewno z naszych social mediów, na które również z przyjemnością zapraszamy. A teraz dajcie znać, co sądzicie o tej rozmowie, jak i ogólnie o naszym podcaście pod tym filmem w komentarzu. Zapraszamy również do obejrzenia innych naszych filmów oraz innych naszych produkcji. A teraz życzę Wam wszystkiego dobrego, obojętnie kiedy to oglądacie. Do następnego. Na razie, pa!